Trzecie, ostatnie zadanie nazywało się ścieżki k-podzielne i było zadaniem najtrudniejszym. W zadaniu mieliśmy dane drzewo. Nie mieliśmy podane w zadaniu, czy drzewo, nie mieliśmy podane w zadaniu, że drzewo było ukorzenione, więc możemy na razie założyć, że jest nieukorzenione. Być może będziemy je chcieli ukorzenić w celu rozwiązania, być może nie. I mieliśmy powiedzieć, ile jest w tym drzewie takich par wierzchołków, że długość ścieżki pomiędzy nimi jest podzielna przez jakieś k. Na przykład przyjmijmy sobie k równe 3 i pokażmy sobie parę takich par. To będzie jedna para, to będzie druga para. Oczywiście też ten wierzchołek może zostać sparowany z tym. Wtedy to będzie trzecia para. Możemy mieć dużo takich par wierzchołków, pomiędzy którymi odległość jest podzielna przez określone k. W tym przypadku k równe 3. I chcemy sobie policzyć liczbę wszystkich takich par. Oczywiście nie możemy rozwiązywać tego zadania przeglądając wszystkie pary i sprawdzać, czy odległość pomiędzy nimi jest podzielna przez k, no bo par mogło być 10, mogło być 100 tysięcy kwadrat, czyli 10 do 10 to jest ponad miliard, co jest nieakceptowalne, jeżeli chcemy otrzymać 100 punktów za takie zadanie. No ale możemy próbować rozwiązywać to zadanie w inne sposoby. To znaczy rozwiązując, obliczając jakieś wartości na tym drzewie, a potem z tych wartości starać się uzyskać liczbę ścieżek k-podzielnych w konkretnych miejscach drzewa. Zastosujmy sobie taką fajną obserwację dotyczącą drzew. Każda ścieżka w drzewie, jeżeli oczywiście drzewo ukorzenimy, każda ścieżka w drzewie posiada dokładnie jeden wierzchołek najwyższy.
Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli wezmę sobie dowolne dwa wierzchołki, dajmy na to, że to będzie na przykład ten wierzchołek i ten, to ścieżka między nimi, dowolnej strony, będzie najpierw rosnąć, być może przez zero krawędzi, ale załóżmy, że najpierw będzie rosnąć, a potem będzie spadać. To znaczy na przykład ścieżka między tymi dwoma będzie wyglądała tak. Najpierw będą dwie krawędzie w górę, potem jedna krawędź w dół. Zawsze będzie ileś krawędzi w górę, być może 0, a potem ileś krawędzi w dół, być może 0. No i w tym przypadku najwyższym wierzchołkiem na ścieżce był ten wierzchołek. Na przykład w ścieżce między tym wierzchołkiem a tym wierzchołkiem najwyższym wierzchołkiem będzie o ten. Tak czy inaczej, na każdej ścieżce będzie najwyższy wierzchołek. I bardzo dużo zadań, w których staramy się liczyć coś na ścieżkach w drzewie, będzie korzystało z tego faktu. To znaczy, będziemy chcieli policzyć wszystkie ścieżki, będziemy chcieli policzyć dla każdego wierzchołka wszystkie ścieżki, w których on jest najwyższym wierzchołkiem. I tak będziemy rozwiązywać też to zadanie. Na razie załóżmy, że k jest bardzo małe, na przykład do 10. Wtedy moglibyśmy spokojnie rozwiązać zadanie w czasie n razy k i spróbujemy opracować takie rozwiązanie. Gdybyśmy dla każdego wierzchołka mieli policzone, ile jest wychodzących z niego w dół wierzchołków oddalonych od niego o 1, ile jest takich oddalonych o 2, ile jest takich oddalonych o 3, ile jest takich oddalonych 4, 5 i tak dalej, to być może moglibyśmy zrobić z tego coś ciekawego. Więc na razie załóżmy sobie, że będziemy liczyć takie wartości dla każdego wierzchołka. No a teraz postarajmy się powiedzieć, jak można by je liczyć. No, pierwsza sprawa jest banalna. Jeżeli wierzchołek jest liściem, to znaczy nie wychodzi z niego <clears throat> żadna krawędź w dół, to ten wierzchołek nie ma żadnych wierzchołków odległych od 1, 2, 3, 4 czy 5, więc po prostu możemy zapisać, że mamy jeden wierzchołek oddalony o 0, a dla pozostałych mamy 0.
Teraz, gdybyśmy mieli wierzchołek, który ma jakichś synów, przepraszam, który ma jakichś synów i mamy już policzone te wartości dla tych synów, to możemy w prosty sposób policzyć wartości dla nowego wierzchołka. Po prostu wystarczy napisać przy nim, że wierzchołków oddalonych o 0 jest na razie 1, następnie wierzchołków oddalonych o 1 jest tyle, ile było tutaj oddalonych o 0, plus wierzchołków oddalonych o 2 było tyle, ile było tutaj oddalonych o 1 i tak dalej. Ten wierzchołek będzie miał jeszcze jednego syna, dla którego oddalonych od 0 było 1, oddalonych o 1 było 2, oddalonych o 2 było 1, o 3 0 i tak dalej. W takim wypadku będziemy znowu dodawać. Oddalonych o 1 zwiększy się o tyle, ile tutaj było oddalonych o 0, czyli o 1. Oddalonych o 2 będzie plus tyle, ile tu było oddalonych o 1, czyli 2. I oddalonych o 3 będzie plus tyle, ile tutaj było oddalonych o 2, czyli 1. No i tak możemy sobie policzyć dla każdego wierzchołka, ile było wierzchołków oddalonych o konkretne odległości. I ktoś mógłby powiedzieć, że w tej chwili jest problem, no bo mieliśmy liczyć sobie ścieżki k podzielne i założyliśmy, że k było małe. I to być może nam pozwoliłoby zmniejszyć złożoność, ale tutaj nagle liczymy, ile jest wierzchołków oddalonych o kolejne wartości. No a wierzchołki mogą być oddalone nawet o n-1. To jest bardzo dużo. Otóż zauważmy, że tak naprawdę w ramach, kiedy będziemy liczyć sobie ścieżki, w których ten wierzchołek jest najwyższym wierzchołkiem, to nie robi nam zupełnie różnicy, czy jakiś wierzchołek, do którego pójdziemy w dół, będzie oddalony o na przykład i, czy będzie oddalony o i plus k. No bo nie zmieni się wtedy podzielność przechodzącej przez nasz wierzchołek ścieżki. A skoro tak, no to nie będziemy sobie liczyć, ile będzie wierzchołków oddalonych o 0, oddalonych o 1, oddalonych o 2, oddalonych o 3, tylko będziemy liczyć, ile jest wierzchołków oddalonych o 0 modulo k, ile jest ścieżek oddalonych o 1 modulo k, ile jest ścieżek oddalonych o 2 modulo k i tak dalej. To znaczy, ile jest ścieżek, dla których ścieżka w dół jest modulo k akurat taka. Także zredukowaliśmy pamięć i działanie do n razy k i chcemy tylko się jeszcze dowiedzieć, jak się z czegoś takiego odzyskuje liczbę ścieżek. I odzyskamy liczbę ścieżek w taki sposób. Mamy wierzchołek plus już jakiś zbiór jego synów, być może pusty, i chcemy dołożyć do tego nowego syna, dla którego mamy policzoną tę tablicę. I teraz, żeby był przykład, to sobie oznaczymy, że oddalonych o 0 było 1, oddalonych o 1 było 5, oddalonych o 2 było 8, oddalonych o 3 było 2, oddalonych o 4 było 5. I dla tego wierzchołka razem z tymi jego synami, których już mamy w zbiorze policzonych, mamy również policzoną taką tablicę. Wiemy, ile jest odległych o 0, ile jest odległych o 1, ile jest odległych o 2, ile jest odległych o 3 i tak dalej. Tu też podamy jakiś przykład. Na przykład taki. Chcemy wiedzieć, ile się pojawi nowych ścieżek przechodzących przez ten wierzchołek jako wierzchołek najwyższy o długości podzielnej przez k. To zauważmy taki fajny fakt, że że zakładamy, że mamy już policzone wszystkie ścieżki, które przechodzą przez niego i są wewnątrz tej grupy. No bo będziemy dodawać każdy kolejny wierzchołek i liczyć nowe ścieżki, to znaczy takie, które przechodzą przez niego, a następnie przez coś stąd. Także potraktujemy sobie na chwilę te dwa wierzchołki jako dwie grupy równoważne ze sobą i na nich będziemy to sobie liczyć. No i jak to liczyć? To będzie po prostu się sprowadzało do policzenia na przykład, ile jest ścieżek stąd o długości 1, a stąd o długości k, o długości, tutaj o długości podzielnej przez 1, a tutaj o długości podzielnej przez k minus 1 i minus 1, bo jeszcze jest ta krawędź. Albo ile tutaj jest takich podzielnych przez 2, a tutaj podzielnych przez k minus 2 minus 1 i tak dalej. Przeglądamy sobie kolejne te wartości i otrzymujemy odpowiedzi dla każdych możliwych par długości, w których ścieżka cała sumuje się do długości podzielnej przez k.
No i to jest takie rozwiązanie, które działałoby, gdyby k było małe. I chcielibyśmy zmodyfikować być może to rozwiązanie tak, aby działało również w sytuacji, w której k byłoby większe. I jak się za chwilę okaże, to zadanie wcale nie wymaga, znaczy to rozwiązanie nie wymaga wcale żadnych drastycznych modyfikacji. Wymaga oczywiście modyfikacji, ale wcale nie jakichś szczególnie ciężkich. Dlaczego? Skorzystajmy sobie z takiego faktu, że <clears throat> gdyby zawsze ten zbiór po lewej miał więcej wartości w swojej tablicy do k niż ten zbiór, to moglibyśmy przejrzeć sobie wszystkie elementy tego zbioru, dla nich policzyć sobie pary w tym zbiorze. No, jeżeli tutaj byłoby n, znaczy x różnych wartości, no to wartości stąd, z którymi będziemy je parować, też będzie x, nie więcej. Więc <clears throat> zawsze możemy je sobie policzyć wszystkie, a następnie zasymilować ten wierzchołek, dodawając go po prostu, oczywiście z tą dodatkową wartością, która się jakby pojawi, <clears throat> dodając go sobie do tego zbioru po lewej. No i co się tak naprawdę dzieje? Każdy wierzchołek, <clears throat> znaczy wierzchołki o każdej odległości zostały jakby w ten sposób przejrzane, dodaliśmy krawędzie je zawierające, a następnie każdy z nich przeniósł się i wasymilował się, że tak powiem, w wierzchołki, które należą do tego lewego zbioru. Tak? Wasymilował się w taki sposób, że no już po prostu on nigdy nie zostanie przejrzany jako on sam, tylko zostanie przejrzany jako część tej lewej grupy. Każdy wierzchołek. A więc <clears throat> przenieśliśmy te wierzchołki i zamieniliśmy je w jakieś poszerzenia wierzchołków po lewej. No i jako że wierzchołek już został zasymilowany, to już nie zostanie zasymilowany drugi raz. Co nam to daje? Daje nam to zasadniczo tyle, że gwarantujemy sobie, że każdy wierzchołek raz się pojawi jako liść i raz się zasymiluje. A skoro tak, to cokolwiek byśmy nie robili, nie przekroczymy czasu liniowego, bo wierzchołki przy rozpatrywaniu znikają, asymilują się w inne wierzchołki, a przy dodawaniu no, pojawiają się. Więc n razy się pojawią, n razy znikną, czas jest liniowy.
I to by już wyglądało na fajne rozwiązanie działające, ale myśmy mieli w nim takie bardzo agresywne założenie, że zawsze ta grupa wierzchołków z lewej będzie większa niż grupa wierzchołków z prawej. To jest agresywne założenie. No ale zróbmy sobie jeszcze jedną sztuczkę. Zrównajmy sobie znowu te dwa wierzchołki, tak jak wtedy, tylko zamiast je zrównać, <clears throat> zamiast je zrównywać z tą dodatkową krawędzią, to tę dodatkową krawędź będziemy reprezentować tym, że przesuniemy sobie wszystkie wartości po prawej o 1. To znaczy odległych o 0 będzie 0, odległych o 1 będzie 1, odległych o 2 będzie 5 i tak dalej. To jest po prostu to przesunięte z lewej strony o jedną wartość. No i w tym momencie te wierzchołki 2 są już zupełnie równoważne, bo już <clears throat> nie tylko są na tym samym poziomie, ale jeszcze nie ma żadnej minus jedynki, tylko po prostu wszystko się przesunęło. A skoro tak, <clears throat> to już nie ma dla nas znaczenia, który z tych wierzchołków jest wierzchołkiem lewym. Czy ten razem ze swoim zbiorem, czy ten jako samotny wierzchołek. Co znaczy, że jeżeli tych wartości kolejnych jest dla tego wierzchołka więcej niż dla tego, a to się często zdarza, na przykład kiedy mamy pusty zupełnie wierzchołek i on ma syna, no to wiadomo, że on jeszcze nie ma żadnych wartości. No to jeżeli ten wierzchołek po prawej ma więcej wartości, to je po prostu zamieniamy miejscami i zamiast asymilować prawy wierzchołek do lewego, to zasymilujemy lewy wierzchołek do prawego. I nagle nic się nie stało. Zawsze gwarantujemy sobie, że asymilujemy mniejszy zbiór do większego, a więc wszystkie wierzchołki znikają i zadanie jest rozwiązane. No i według mnie to jest taka sztuczka, którą każdy, rozwiązując jakieś cięższe zadania na drzewach, szczególnie dotyczące ścieżek, powinien zapamiętać. Zawsze staramy się dodawać mniejszą grupę do większej grupy, bo to nam bardzo często gwarantuje szybki czas działania. W tym przypadku czas liniowy. No i bardzo dziękuję Wam, to jest wszystko na dzisiaj.